Dziękuję bardzo. W takim wypadku punkt trzeci mamy za sobą.
Obejmując urząd burmistrza miasta, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękujemy.
Jeśli Pan Przewodniczący pozwoli, jedno słowo.
Proszę, panie przewodniczący.
Wysoka Rado, wolą naszych mieszkańców podejmujemy odpowiedzialność za nasze miasto w najbliższej kadencji. Wyrażam przekonanie i nadzieję, że misję naszego samorządu, zaspokajanie potrzeb naszych mieszkańców wypełniamy w sposób taki, jaki mieszkańcy nam zaufali. I pragnę w tym miejscu bardzo serdecznie na ręce Pani Przewodniczącej Miejskiej Komisji podziękować wszystkim osobom, która, które pracowały i widzieliśmy, że po dniach i po nocach, bo rzeczywiście ta praca była wytężona, aby przeprowadzić nasze wybory w naszym mieście. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.